Mam dość. Kurde, na każdym filmiku dostaję jakieś prawa autorskie. Przez to, że muzyka gra w tle. I próbuję to ograniczyć, więc od teraz postaram się dawać muzykę w tle, jak będę robił serię, żeby tej muzyki tak nie było słychać. Ale no, dzisiaj szczęśliwy jestem, bo Polska przeszła dalej, graliśmy z Walią wczoraj. I szczerze mam dużo siły dzisiaj, żeby nagrać tą sesję, bo wygraliśmy. Jakbyśmy przegrali, to nawet nie wiem, czy bym przyszedł o tej porze, ale nawet nie spałem długo, spałem tylko pięć godzin dzisiaj, ale obudziłem się taki szczęśliwy przez to, że wygraliśmy z Walią i wygraliśmy też rzuty karne, więc dzisiaj mam więcej motywacji, żeby nagrać tą sesję, niż na przykład jakbyśmy przegrali z Walią. I też dałem zakład i wygrałem. Więc forsa też wygrana. Ale no, dzisiaj trenujemy barki i plecy. Będziemy znowu robić na e, maszynie Smitha, bo tak mi się lepiej teraz trenuje na barki. Hantlami to dawno nie robiłem już. Wolę na tym zacząć, bo mi się bardziej podoba. Więc jak mówiłem, no jak nawet mi się nie chce zrobić jednego ćwiczenia, to i tak zawsze zmienię na coś, na, te sa na ten sam ruch, tylko na in inny sposób. Na przykład zamiast hantlami to zrobię na maszynie Smitha. I ogółem też jak chodzi na przykład o klatę, albo jak trenuję inne mięśnie grupowe, to żebym robił ten sam ruch, ale nie muszę co chwilę te same ćwiczenia robić, co nie? Lecimy z pierwszą serią. Co sądziliście o tym meczu? Wiem, że dawno się skończył, bo ja wrzucam filmiki trochę później. Ale czy myślicie, że, że Probierz jest dobrym wyborem? Mi się podoba jego podejście do tej kadry. Nie boi się podejm- podjąć własną decyzję, bo tak to większość trenerów się boi, co media powie. Każdy kibic mówił, że Bednarek nie powinien zagrać tego meczu i patrzcie, nawet nieźle zagrał. Więc mi się podoba ten trener, szczerze. Na początku nie byłem pewny jego, bo ja bardziej chciałem e, tego, jak on ma. Kurde, jak on ma? Zapomniałem, kto był drugim kandydatem, żeby być trenerem, ale no, nie byłem wielkim fanem, że wybrali akurat tego Probierza, ale na razie nam ok idzie, wygraliśmy ze Estonią pięć jeden przecież i mamy Euro, więc zobaczymy, jak pójdzie na tych mistrzostwach. Mamy ciężką grupę, bo Austria jest w formie, Holandia, Francja, to, to nie są łatwe drużyny, co nie? A zobaczymy, jak pójdzie.
Dobra, dodamy piątki, zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, druga seria. Daliśmy piątki, więc dwadzieścia plus dwadzieścia plus pięć plus pięć plus to. Ja nie wiem, ile to naprawdę waży, chyba na każdej maszynie jest inaczej. Wiem, że... O kurde, Natalia jest. Ale chyba ogląda moje filmiki, bo jak patrzyłem ostatnio, to mi weszła do kamery i powiedziała, ja mniej gadam, więcej robię, a ja to tylko na filmiku powiedziałem, więc miło. <laughs> Widzicie, jakbym tą sztangą zrobił, to bym puścił tą sztangę i bym sobie kontuzję zrobił. A to, że na Smithie to robię, to mogę od razu sobie zahaczyć. Żeby ustawić z powrotem ciężar, jak mówiłem, ja nie robię tak, że ściągam wszystko, tylko wyciskam. Ach. Bo to też trening. Ale widać, że progres jest, dlatego że na przykład jak robiłem to pierwszy raz i dodałem piątki, to wycisnąłem, nie wiem, trzy razy, już nie dałem rady, więc już lepiej wychodzi. I zostawimy te dwudziestki na trzecią serię, normalnie bym poszedł na dziesiątki, ale jak mówiłem, zawsze wolę cięższe ciężary podnosić mniej razy niż na przykład taki ciężar, który mogę podnieść dziesięć dwadzieścia razy. Dobra, zrobimy ostatnią serię. Dobra, ostatnia seria, tylko że zrobimy tak, że od razu będziemy wyciskać, jak damy to do góry, to od razu wyciśniemy, zamiast zahaczyć, to od razu lecimy z ostatnią serią, bo to będzie ciężej. Zawsze ciężej zacząć od dołu niż od góry. Dobra, drugie ćwiczenie, e, tylna część barka, czyli po angielsku rear delts. Jak mówiłem kiedyś, to jest chyba moje ulubione ćwiczenie na barki. Po prostu lubię się tak rozciągać. To bardzo źle brzmi, ale no, lecimy. trzy przecinek siedem pięć robimy i ustawiłem trochę niżej to, więc lecimy.
Czy to jest... Nie, to jest źle ustawione. Haha. Czułem, że coś źle ustawione, dlatego zawsze trzeba sprawdzić. Damy na piątki, stopniowo do góry. Co chwilę jakiś pracownik przychodzi. Tylko że już się nie odezwą do mnie, bo tutaj nie można nagrywać na tej siłowni. Już nieraz mówili, że mam przestać nagrywać, a i tak nagrywam. Publiczna siłownia, mogę robić co chcę. Dobra, druga seria, pięć kilo plus pięć kilo. Ogółem jak chodzi o naszą reprezentację, czuję, że w meczu z Walią czułem, że gramy prawdziwą piłkę. Na przykład ostatnio, jak mieliśmy ten zły okres, że z Moldawią przegrywaliśmy, że w ogóle nie dostaliśmy się na Euro od razu, to dla mnie to było takie coś, że każdy zawodnik zamiast grać jako drużyna, to każdy chce być gwiazdą, że każdy będzie trzymał piłkę. Jak chodzi o podania, to czasami niepoprawne, to wyglądało, jakbyśmy w ogóle nie potrafili, potrafili grać jako drużyna. A jak graliśmy z Walią, to czułem, że lepiej się grało razem, że podania były doskonałe. Czułem, że graliśmy jako drużyna i to nie tylko z Walią, tylko z Estonią też. Dzięki temu dostaliśmy się na te Euro przez te baraże. A tak ogółem to ja zawsze widziałem, na przykład jak Sousa był, so, nie, nie Sousa, tylko ten, Santos. Dla mnie to było bardziej, że każdy gra dla siebie, co nie? Że mamy tyle gwiazd, na przykład Zalewski, Lewandowski, kurde, Matty Cash, yy, mamy Zielińskiego, ale nie potrafią grać ze sobą. A teraz mi się podobała ta gra.
Dobra, zrobimy ostatnią serię i robimy trzy ćwiczenia znowu, bo czwarte ćwiczenie nie mogę wymyślić na barki, tak szczerze. Dobra, trzecie, trzecie? E, trze-, nie, czekaj, która to seria już? Raz, raz, dwa. Czwarta seria, no. Dobra, ostatnie ćwiczenie na bary i używamy takie coś po prostu, że dajemy tu rękę przez to, dajemy tak i lecisz. Mi na przykład jest lepiej łapać to niż takie coś, bo jak na przykład tak daję, to czasami mi się to tak wygina, że mnie potem tutaj boli strasznie i tak niewygodnie szczerze, więc wolę po prostu, to jest chyba do nóg, co nie, żeby jakieś coś takiego robić, ale żeby sobie to, żeby ciaśniej było, dam rękę przez to, żeby ciaśniej, dobra. I tak mi po prostu lepiej, no. Że nie muszę ustawiać jakoś ręce, tylko mogę normalnie lecieć z tym.
No. Dobra, trzecia seria. O kurde, co ja robię? Dobra, ostatnia seria. Teraz lecimy i zrobimy jak najwięcej. Dobra, lecimy na plecy. Barki skończone. Ogółem znalazłem nowe ćwiczenie na barki, ale dzisiaj jeszcze nie zrobiłem, bo jeszcze muszę się przyzwyczaić do techniki, zobaczycie, co to będzie, ale to będzie właśnie na następnej sesji na barki, na plecy. Dobra, pierwsze ćwiczenie na plecy. Uh, which, yeah, go, no go for it. Zawsze łapiemy trochę bliżej, tylko nie za blisko. trzydzieści kilo, żeby się rozgrzać.
Consequence. I don't care about the consequence.
Dobra. czterdzieści zrobimy na luzie. Chcę zrobić dzisiaj maksimum, tylko że potrzebuję kogoś, kto może dać mi płytkę na nogi, bo nie mogę dać nogi pod spodem, jak na normalnej maszynie na lat pull down. Dobra, zrobimy sześćdziesiąt, czyli maksimum. Oh. You put this on my legs?
Put it on your leg.
Yeah, yeah.
Red, uh, sorry, the wall, that's the door to see.
Should...
There's a door. Yeah.
Oh, what me head. You ready?
Yep, cheers.
You alright getting it off?
Yep. Oh. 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 Ah. Dobra, zrobimy znowu te, zrobimy znowu te sześćdziesiąt kilo.
Yep.
Cheers. Oh. Fuh. Dobra, damy na pięćdziesiąt, więc dziesięć kilo mniej, już nie musimy używać tą płytkę. Dobra, ostatnia seria. Bateria mi się zaraz rozładuje, więc muszę wymienić.
Dobra, lecimy na drugie ćwiczenie. Dobra, drugie ćwiczenie na plecy, bliższe złapanie i jak mówiłem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt kilo. pięćdziesiąt kilo to jest maksimum tutaj, więc cztery serie i coraz więcej za serię. Więc no, lecimy z pierwszą serią, żeby się rozgrzać, takie dwadzieścia kilo, to muszę ustawić prosto i lecimy. Dobra, druga seria, trzydzieści kilo. Jak mówiłem chyba już tysiąc pięćset razy na tym ćwiczeniu, jak ogółem się ple-, trenuje plecy, to ważne jest ustawienie się niż ciężar. Lepiej wybrać taki ciężar, gdzie możesz wycisnąć parę razy, bo jak się źle ustawisz na plecy, to możliwość, że będziesz miał albo miała kontuzję przez dłuższy okres, więc lepiej technicznie wszystko dobrze zrobić, jak robisz plecy, bo najgorsza kontuzja to plecy, ból pleców, co nie, dolna część pleców, więc zawsze ważne się dobrze ustawić. Ja tylko zawsze patrzę w lustro, czy się dobrze ustawiam, zanim zrobię ćwiczenie. Uff, dobra, lecimy czterdzieści. Dobra, trzecia seria, czterdzieści kilo. No i pięćdziesiąt. Dobra, ostatnia seria, pięćdziesiąt kilo, potem lecimy na pociąganie się. I dodamy sobie znowu ciężar na sobie, więc dwadzieścia kilo i stopniowo będziemy budować. Dobra, pociągamy się i będzie koniec treningu. Dobra, pociągamy się, dwadzieścia kilo mamy na sobie. Zobaczymy, ile wyjdzie.
I watch it with this style, Mark. You're going to be beating me.
And you do it that way, I do it that way.
<laughs> Dobra, druga seria z tym dwadzieścia kilo na, na tamtej sesji musiałem od razu ściągnąć, więc teraz próbujemy drugą serię, zobaczymy, ile wyjdzie. Jak wyjdzie mniej niż cztery, to damy po prostu też ciężara.
Oh, that's done me in that. Right at the end. Oh. Doing well with that, you know. Nearly fifty pounds.
Cheers.
Oh, cramp.
Do you know I've never got a cramp in my life?
Eh?
Never ever got a cramp in my life.
Oh, I get it bad. Oh, I do that. Wait till you're fifty-eight and see if you get it.
<laughs>
You get it bleeding getting off the toilet. Like, oh, oh, my back. Oh. What's up with you? Oh, I've just clenched my back.
Nie ma mowy, nie, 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 dobra, ściągamy ten ciężar. No, w tle mamy kibicowali. Powiedział, że aż serduszko mi się złamało, jak ten James nie strzelił tego karnego. Ale kurde, ludzie mówią, że mieliśmy farta, tak naprawdę czuję, że dominowaliśmy ten mecz, tylko no nie mieliśmy nawet strzału na bramkę, ale czuję, że siedemdziesiąt procent meczu dominowaliśmy, po prostu nie mogliśmy tego ostatniego strzała. Czuję, że mieliśmy więcej piłki, bo patrzyłem na statystyki i też czułem, że graliśmy po prostu po swojemu. Też mi się to podobało, że graliśmy po swojemu, nie że Walia nas zmuszała do błędów, tylko graliśmy po swojemu i dlatego wygraliśmy ten mecz. Czekaliśmy na błąd Walii, parę razy się zdarzył taki błąd, tylko nie mogliśmy właśnie strzelić tą bramę, ale no, po prostu lubię to, że graliśmy po swojemu, nie zmieniliśmy żadnych taktyk, tylko no jak mówiłem, po swojemu graliśmy technicznie i wygraliśmy. Zero ciężara teraz, po prostu normalnie się pociągamy. Pamiętam, jak kiedyś musiałem rękawiczki używać, a teraz przyzwyczajony do tego bólu. <laughs>
My heart rages around like an ocean in my head. Because
Wiem, że mogę więcej zrobić, ale chcę zostawić siłę na ostatnią serię, tam gdzie będziemy lecieć jak najwięcej. Zrobimy może piętnaście albo więcej, zobaczymy. Dobra, robimy tą ostatnią serię i lecimy do domu. Znaczy, ja do szkoły muszę lecieć, no. Czuję, że udana sesja. Czuję, że na barkach mi lepiej poszło niż na plecach dzisiaj, ale no ma się takie dni.
Ja ogółem nie lubię plecy trenować, dlatego ja mówiłem, że zostawiłem plecy wtedy, kiedy trenuję barki, bo jak trenuję barki, znaczy jak trenuję plecy i bicepy, to mi się sesja nie podoba, bo ja bicepy też nie jestem wielkim fanem, więc jak zostawiam najgorsze ćwiczenia w jeden dzień, to mam mniej motywacji, żeby przyjść, żeby dać siebie wszystko, a jak robię codziennie to, co ja lubię, na przykład barki robię, e, barki osobno robię, klatę osobno robię, tricepy osobno robię, są moje trzy ulubione grupy mięśniowe, żeby trenować, no to wtedy mogę codziennie normalnie przychodzić i mieć motywację, żeby dać siebie wszystko na treningu. A jak zostawiam najgorsze ćwiczenia na jeden dzień, to no tak nie jest. W ogóle mi się czasami nie chce przychodzić. Ostatnio tak miałem, że wstałem o czwartej, pomyślałem sobie, że mam nogi zrobić, to nie przyszłem. Jakbym wiedział, że klatę robię, to bym przyszedł, więc po prostu trzeba mieć taki plan treningowy, że będziecie przychodzić codziennie, a nie, że nie, w niektóre dni macie mniej motywacji, albo wam się nie chce.
'Cause there are so many things that I left unsaid.
Już nie dam rady, już nie dam rady. Dobra. Koniec treningu na dziś, dziękuję, że oglądaliście i widzimy się w następny dzień. Następna sesja to chyba nogi. Technicznie już potrafię nogi robić, bo miałem sesję z trenerką, więc już te treningi na nogi będą o wiele lepsze. A nie, przecież tricepy i bicepy robię, co ja gadam. Ale ogółem, że nauczyłem się na nogi robić technicznie lepiej, więc chociaż tyle. Ale dziękuję, że oglądaliście. Do następnego dnia.